Wiem, że nie lubisz pytań o życie prywatne, więc nie będę ich zadawał.
O Boże, stop.
Nie, spokojnie, nie bój się, nie lękaj się. Słuchaj, ja szanuję wolę moich gości. Granic nie przekraczam, no chyba że się o to proszą.
Bo ci wyjdę z tego programu. Nie, żartuję, mówię.
Chyba że się o to proszą. Ale może o tym to coś powiesz, bo twój Antek w tym tygodniu świętował urodziny. Zgadza się?
Tak, świętował.
42.
Tak, świętował urodziny, miał urodziny, no cóż, każdego to nie ominie, także proszę Państwa, również Państwo będą mieli w tym roku urodziny.
I czego mu życzyłaś?
<laughs> Albo już Państwo mieli. No cóż, no radości, no szczęścia, żeby nie było wojny, żeby wojna na Ukrainie się skończyła, żeby konflikt w strefie Gazy również się zakończył, żebyśmy znowu mogli wrócić do normalnych czasów, bo te czasy jednak po pandemii, przy tych wszystkich wojnach i konfliktach jakby zmieniło to nasze życie. My osobiście jako aktorzy również widzimy to, grając spektakle. I ja naprawdę nie żartuję, dlatego że mam taki wspaniały spektakl w Łodzi, Róża Jerychońska. Serdecznie Państwa zapraszam, który jest o Ukraińce, która została sprzedana jako żywy towar. I zrobiliśmy premierę tego spektaklu przed pandemią. Chwilę potem była pandemia, a chwilę potem był konflikt na Ukrainie i wojna na Ukrainie.
Mhm.
I proszę mi uwierzyć, że kiedy graliśmy ten spektakl przed wojną i przed pandemią, wszyscy byli oczywiście zszokowani tym tematem, tym, co się stało z tą dziewczyną. Natomiast teraz, kiedy widzowie widzą ten spektakl i mają świadomość tego, że ta wojna się dzieje, że te konflikty na całym świecie są, ten spektakl zupełnie inaczej jest odbierany. Dlatego, że żyjemy w bardzo niebezpiecznych i niepokojących czasach i tego życzyłam mojemu mężowi, żeby te czasy się skończyły.